Zapraszam teraz na scenę przedstawicieli Ziemi Wielkopolskiej, którzy mają małą niespodziankę.
Teraz kreatywna Wielkopolska przystępuje do działania. W Wielkopolsce dzieje się wszystko, więc teraz jest niespodzianka. Poproszę liderów, poproszę Pawła Kukiza i Marka Jurka na scenę. Tutaj chciałabym sprezentować plony wielkopolskich rolników, właściwie coś mi się tutaj wyłącza. Szparagi, prosto z pola wielkopolskiego. W trakcie z pola mojej siostry, która to mówi do mnie dzisiaj tak. Ty wiesz, ten Marek Jurek to był moim nauczycielem w Rokietnicy. Czy to prawda? Możliwe. W technikum ogrodniczym, dokładnie. Także mówi do mnie tak, pozdrów go, więc pozdrawiam serdecznie od Hanki Luch, uczennicy posła Jurka.
Prawda była taka, że ja zawsze mówię, na studiach już musiałem podjąć pracę zawodową, jeździłem do technikum ogrodniczego w Rokietnicy, na Kochaniu i tak dalej. Ale tak naprawdę to nie chciałem się wypisywać tych wszystkich tam, z tych praktyk studenckich tego. Uznałem, że trochę lepiej trochę pieniędzy zarobić, można książki kupić, ale szkoła była świetna, naprawdę.
To znaczy, jeżeli ja też mogę parę słów, to jest tak. Co prawda złożyliśmy projekt ustawy antykorupcyjnej wzorowanej właśnie na ruchu pięciu gwiazd we Włoszech,
Jeszcze nie wszedł w życie.
ale no, obserwując los wszystkich naszych ustaw, jakie złożyliśmy, a złożyliśmy ich kilkadziesiąt w parlamencie, i obserwując, co z tymi ustawami robi Prawo i Sprawiedliwość, czyli najczęściej wyrzuca do kosza albo ewentualnie daje mikronadziei, zamrażając w zamrażarce sejmowej. Więc ja jakichś tam szczególnych nadziei na uchwalenie tej ustawy antykorupcyjnej nie mam, więc koszyk biorę. Natomiast druga sprawa. Szparagi akurat, moi drodzy Wielkopolanie, to jest to, co łączy was ze mną bezpośrednio, mieszkańcem na co dzień Opolszczyzny. Bo u nas również, Zbyszek świadkiem, są pola szparagowe i pojawiły się niedawno, kilka lat temu. Porównam, kto jest lepszy. Na wszelki wypadek mówię, że wasze na pewno są smaczniejsze, widzę, że są grubsze i jak końcóweczki świeżutkie, fajne.
I ostatnia sprawa, wbrew wszystkim pogłoskom, to też przyjmę oczywiście, wbrew wszystkim pogłoskom, piątek zdarza mi się raz w roku. Przekażę żonie. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy. To łapówka nie jest. A ja może przy okazji jeszcze dodam, że w Unii Europejskiej, w zasadzie w Brukseli mamy 2,5 tysiąca organizacji lobbingowych, 15 tysięcy lobbystów, którzy przychodzą bezpośrednio do Komisji Europejskiej, do innych organów. My oczywiście uważamy, że to my powinniśmy decydować, że to my, Polacy, Włosi, obywatele powinni decydować. Dziękuję. To nie jest łapówka.
Pawle, ja serdecznie chciałam podziękować za przyjazd do Wielkopolski. Naprawdę jesteśmy z tego niezmiernie zadowoleni i wdzięczni. To naprawdę nas wspiera i jest dla nas bardzo ważne. Bez Ciebie właściwie nie byłoby nas, tak? Nie byłoby ruchu Kukiz'15. W związku z tym naprawdę wielkie brawa i wszystkiego dobrego. Jeszcze powiem tylko o tym drugim drobnym prezencie. Jest to też wytwór lokalny, dokładnie z miejscowości Lipka Wielka. Jest to nieduża miejscowość, w której miałam zaszczyt być przez 8 lat sołtysem. Plantator, pan Józef Napierała, poprosił też mnie o to, abym powiedziała, powiedz Kukizowi, że nie mogę przyjechać.
To ja w takim razie proszę o przekazanie panu Józefowi. Tutaj mówiłem o szparagach, chciałem wam powiedzieć, panie Józefie, ja mam około 70 arów również winnej latorośli. I co prawda ze względów bezpieczeństwa od 4 lat wina nie produkuję, tylko soki, samo bezpieczeństwa, to w tym roku postanowiłem jednak to wino zrobić ze swoich zbiorów. Panie Józefie, obiecuję, że zrewanżuję się swoim lokalnym produktem.